Stało się, branża beauty, salony fryzjerskie, kosmetyczne ruszają. To dobra informacja dla wszystkich pań, które chcą się w końcu zrelaksować, porozmawiać i zrobić się na bóstwo.
Od samego rana, od siódmej trzydzieści e, odbieramy telefony, e, klientki przychodzą, umawiają się, więc naprawdę nasza, nasza radość sięga zenitu.
Jak, jako, jak znosicie czas pandemii koronawirusa jako salon?
E, bardzo ciężko, z tego względu, że działania pod presją, taki niepewność, niepokój e, wpływa na nas bardzo destrukcyjnie. E, nie mamy czasu, żeby się przygotować do tego, tak, że za chwilę będziemy zamknięte, że za chwilę nie będziemy mogły pracować, e, a uwielbiamy pracować, uwielbiamy naszą pracę, pracę z ludźmi, klientów. Dla klientów jest to też bardzo ciężki czas, z tego względu, że każdy wyczekuje jednak na swój termin, na swoją wizytę, a okazuje się za chwilę, że niestety nie może do nas przyjść. Ale te wsparcie, które mamy od klientów, tak, czyli telefony, wszelkiego rodzaju wiadomości, maile są na tyle miłe, że czujemy to wsparcie, czujemy taką podporę ze strony klientów i jako salon odbieramy to tak bardzo pozytywnie ze strony ludzi, że jednak pomimo tego, że nie mogą być zrobieni w danym czasie, wiedzą, że przyjdą, a my wiemy, że klientki zaczekają i będą przez nas na pewno obsłużone. Aczkolwiek nie ukrywam, że jest to logistycznie bardzo trudne, bo każdy chce, tak? Każdemu zależy na em, czasie, tym bardziej, że za chwilę mamy komunię, za chwilę może gdzieś tam e, obostrzenia, jeżeli chodzi o branżę tą gastronomiczną czy branżę ślubną, e, troszeczkę się poluzują, więc ludzie też liczą na to, że przyjdą, że będą zrobieni, e, że będzie usługa wykonana. Ale cieszę się, miło jest mi naprawdę, że słyszę swoich klientów w telefonie, że słyszę miłe słowo i to jest dla mnie bardzo ważne.
Pani już po zabiegu fryzjerskim, jak się pani czuje? Czy to dobrze, że wróciły salony fryzjerskie?
Oczywiście wszystkie na to czekałyśmy. No nie ukrywam, że na pewno każdej kobiecie poprawia to samopoczucie.
Szczerze mówiąc, jesteśmy bardzo zadowolone, że wracamy do Państwa. Mamy bardzo dużo zainteresowań co do umawiania wizyt po naszym jakby zamknięciu, po lockdownie. Bardzo cieszymy się z powrotu też naszych stałych klientów, którzy cieszą się i nie mogą się doczekać tych wizyt, które będą mogły u nas w tym czasie wykonać, tak? My ze swojej strony dokładamy wszelkich starań, żeby te wizyty były w jak najlepszej, komfortowej jakby dla klientów, tak, opcji. Dbamy o bezpieczeństwo, higienę, także wydaje mi się, że każdy klient u nas znajdzie coś optymalnego dla siebie. Gabinet jest dostosowany pod pracę zarówno i dla mnie, i dla osób, które korzystają z gabinetu. Dokładamy wszelkich też starań, żeby bezpieczeństwo i pracy było na pierwszym miejscu. Stosujemy wszystkie środki bezpieczeństwa typu maseczki, rękawiczki, typu właśnie wszystkie produkty, płyny dezynfekujące. Po każdym dniu pracy włączamy lampę ozonującą U V C, która też ozonuje nam gabinet. Także wydaje mi się, że wszystko jest na bezpiecznej drodze do tego, żeby te usługi były wykonywane.
Czy cieszy się Pani, że w końcu mogła odwiedzić kosmetyczkę i trochę się zrelaksować?
E, Tak, bardzo się cieszę, zwłaszcza że już potrzebowałam też tej wizyty, ponieważ e, około miesiąc, tak żeby uzupełnić e, paznokcie, <laughs> także e, no przy okazji oczywiście też jest to taki e, relaks dla mnie, oderwania od codziennych obowiązków i, i spędzenia e, tej godzinki w miłym towarzystwie.
Tak więc od dzisiaj ruszyły salony fryzjerskie i kosmetyczne. To nie tylko dobra informacja dla właścicieli tych salonów, ale również dla wszystkich tych, którzy oczekują pewnego rodzaju usług. A jeżeli rzeczywiście można się zrelaksować u fryzjerki i kosmetyczki, to ja teraz zrobię to w najlepsze.